Bramki, a Pogoń tymczasem z kolejnym atakiem.
Mójta.
Dużo miejsca przed polem karnym Widzewa. Wraca Gąsior, uderza Kozłowski i gol!
Ojej, ojej! Marcin Kozłowski miał dużo miejsca, dużo swobody i trafił tam, gdzie chciał. Pawłowski idzie po piłkę, idzie za bramkę, ale strzał Marcina Kozłowskiego dobrej klasy. Nie no, to tak jakby nas nie było ostatnie dwie minuty na boisku. Parę razy gospodarze próbowali, no i strzał Marcina Kozłowskiego załatwił sprawę. Przegrywamy jeden do dwóch, tracąc dwie bramki w drugiej części spotkania.